Z zazdrości powiedziała, że wyglądasz jak jaszczurka. Czemu tak mówisz o tacie Wiko? Myślę, że to nie on. Znasz go? Trochę. Gdyby Wiko miała taki problem, powiedziałaby mi, bo jestem jej przyjaciółką. Może się wstydzić. Sprawdźmy, czy to prawda. A jeśli tak, zgłośmy to. Tak, ale najpierw trzeba przeprowadzić śledztwo. Mija ma rację musimy mieć pewność. Pogadamy z ojcem Vico. Jeśli zaczniemy coś wymyślać, tylko postukają się w czoło. A Vico się na mnie pogniewa. W końcu was znalazłem. Czas omówić kilka zagrań, bo wieczorem nie zdążymy. Mamy coś do załatwienia? Nie, dziś impreza Fair play Bądźcie na sali gimnastycznej za 5 minut. Kurde, dobra? Spokojnie, pójdę sama. Nie. Czemu? To niebezpieczne. Jeśli ten facet jest szalony i znęca się nad wiką, może pobić każdego, nie? Tak. Jesteś delikatna. Idźcie już Skoro mnie wyrzucasz, róbcie swoje Idziesz na imprezkę? Nie mogę, mam ważną sprawę Pomożesz mi? Chcę pogadać z tatą Miko. O czym? Nie teraz. Jeśli zobaczysz Miguela lub roko, powiedz im, że mnie nie widziałaś. Kocham cię. Czemu nie mogę mieć normalnej przyjaciółki? Jak ci się podoba prezent od Agustiny? Mówi, że to na szczęście. Super. Zamknij się Diego ma podobny Jesteś pewien? Tak, pewnie Lola i Agustina kupiły je razem Jak możecie chodzić z takimi gówniarami? Zamknij się, ty chodziłeś z lalką Moja dziewczyna przynajmniej ma kasę I kupuje ci coś takiego? To złoto Kochanie. Cześć, szukałam cię. Jak się masz? Bardzo dobrze, a ty? Kolejny prezent dla mnie? Jasne. To wybrałam na odczepnego, bo Lola chciała, żebyśmy kupiły takie same. To mój prawdziwy prezent. Super. Nie zaczekaj. Co? Pocałuj mnie. I jeszcze raz. Ten Buziak był do niczego. Zanim Ci to dam, zadam Ci pytanie. Wal. Tylko powiedz prawdę, bo inaczej nic Ci nie dam. Czy ja Cię kiedyś okłamałem? Dobra. Czy Diego nadal kocha Roberta? Coś się stało? Nic takiego. Twoja mina mówi co innego. Masz rację. Czuję się podle. Znów pokusiłam się z Martinem. O co poszło tym razem? To najmniej ważne. Najgorsze, że nakryła nas Roberta. Żeby się wykręcić, powiedziałam jej, że ze sobą chodzimy. Co? Ty z Reberto? Nie miałam wyjścia. Wiążesz węzeł, którego nie da się rozplątać. On mówi to samo. I ma rację, nawet jeśli cię to złości. Nie ma prawa mnie pouczać. Roberta nie może poznać prawdy, bo jest jeszcze za młoda. Nie ma odpowiedniego wieku na poznanie prawdy. Wszystko dzieje się w swoim czasie, nawet jeśli chcesz temu zapobiec. Więc to tak, bronisz go, Hildo. Nie, mówię tylko, że jeśli jego słowa wyprowadziły cię z równowagi, to dlatego, że czujesz się nie w porządku. Gdybyś była pewna tego, co robisz, nie byłabyś w takim stanie. Może mam wątpliwości co do okłamywania Roberty, ale wiem na pewno, że kocham ją całym sercem i jest dla mnie najważniejsza na świecie. Pragnę ją chronić i oszczędzić jej cierpień. W tym względzie masz absolutną rację. Powiesz mi w końcu, czy Diego nadal kocha Roberta? Sam nie wiem. Nie potrafię ci odpowiedzieć, bo to ich prywatne sprawy. Mógłbym stwierdzić, że nie, ale naprawdę nie wiem. Jesteś pewien? Czemu pytasz? Bo robisz się nerwowy. Ja? Tak, wcale nie. Dobra, przecież wiem, że Diego kocha Robertę, bo to widać. Spytałam cię tylko po to, żeby się przekonać, czy mogę ci ufać Zaraz wracam, Wszyscy dużo gadają o tym związku Chodzili ze sobą rok temu i Diego był naprawdę ciężko zakochany Twierdzi, że już nic do niej nie czuje Ale jakoś trudno w to uwierzyć, prawda? Jasne Tylko proszę, nie wygadaj się Obiecujesz? Tak Nie mów nic, Loli Oczywiście Kochanie? Zasłużyłeś na to Niemożliwe Podoba ci się? Cudo Powiedz wreszcie, nie trzymaj mnie w niepewności, ale przysięgnij, że nikomu nie powiesz. Zwłaszcza Diego i niemu. Jak się dowiedzą, że ci wygadałam, zabiją mnie. Przysięgam, gadaj. Chodź. Ponoć Diego chodził z Robertą, ale to już skończone. jakoś w to nie wierzę. Trudno pomylić Lolę z Robertą. Nie myśl już o tym. Nikt mnie nie rozumie i nie traktuje poważnie. Ja cię rozumiem. Nie, nikt. Nie bądź taka. Chcę umrzeć, Agustino. Chcę umrzeć, Agustino. Nie możesz znowu odmówić córce dyrektora Giovanni, zrozum... Nie, ty zrozum Uniknąłeś poważnych problemów w Kanadzie Ale nie tutaj Jak ją znów odtrącisz, ona ci coś zrobi Ale tak się składa? Żadnych ale Oblejemy z dwóch przedmiotów Tylko ona może nam pomóc co zrobisz? Nie chodzi tylko o to, a o co, jak to co? Sol ma obsesję na moim punkcie. Zapomnij o niej. Dla własnego dobra zajmij się córką dyrektora. Idź. Dobra. Przepraszam, potknąłem się. Nic się nie stało. Uczysz się? Tak. Cześć, Pili. Fajna fryzura.